Darz bór, koledzy. Witam wszystkich na polowaniu zbiorowym w leśnictwie Łaziska. Witam naszych gości. Witam naganiaczy, pieski, które są z nami. Witam knieje. Koledzy, witam naszych gości. Kolega Mateusz się pokaże, gdzie tu jest. Witamy z koła Jeleń Żagań. Kolega Piotr, Peter z Szaraka Kielcza i kolega Tomasz, też Jeleń Żagań. Koledzy, dzisiejsze polowanie odbędzie się metodą szwedzką. Będziemy polować z drabin. Koledzy, odnośnie bezpieczeństwa. Każdy jest odpowiedzialny za swój strzał, wiadoma sprawa. Strzelamy do osiemdziesięciu metrów, maksymalnie do osiemdziesięciu metrów z zachowaniem szczególnej ostrożności. Nie zawsze to jest możliwe. Także plan jelenia mamy póki co dobrze do przodu. Nie musimy się tam spinać, że trzeba strzelić. Jak się uda, to się uda. Najważniejsze, żebyśmy wszyscy wrócili zdrowi. Prosiłbym kolegi łowczego, żeby tu podszedł do mnie. Kolega nam powie, na co będziemy polować.
Witam. Koledzy, dzisiaj na dzisiejszym polowaniu polujemy na jelenie, łanie, cielaki. Jelenie, byki wstrzymujemy ze względu na to, że jest plan dobrze wykonany, w sensie zostało ich sześć sztuk. Mamy dużo czasu jeszcze, także byki sobie dzisiaj odpuszczamy. Daniele łanie, daniele byki selekcyjne, daniele cielaki, sarny, kozy, koźlaki, dziki. Koledzy, lochy prosiłbym oszczędzać.
Drapieżniki pozyskujemy, jeśli chodzi, koledzy, o łanie, licówki, każdy z nas wie, jaką ważną funkcję pełni licówka. Jest zakaz strzelania do, do takiej sztuki. Jeśli chodzi o, o drapieżniki, lisy.
Pokot będziemy robić tam tradycyjnie na szpicy, tam będzie też poczęstunek na samym końcu. Czyli o wpół do dwunastej kończymy. Przystąpimy, koledzy, do rozlosowania stanowisk. Czy są jakieś pytania? I z drugiej strony będzie numerek.
czternaście.
I z drugiej strony jest, z drugiej strony jest numer.
To jest elegancko. A drugie?
Jest piętnaście.
Jezus piętnaście.
Dobrze. Zawsze jest głośno po, po wyborze stanowisk. Wszystkie stanowiska są dobre, także zawsze, zawsze na, na słodko będziecie mieć batonik, jak nic nie będzie, nie? Prosiłbym o apel na łowy. Dziękuję.
sto pięćdziesiąt cztery. Nie, nie mam. Bo ty, bo ta przyczepa. Dzięki.
Coś nie pasuje. On wyczuły, widzisz?
Mamy stanowisko numer pięć. Koza z koźlaczkiem. Ostatnie sztuki jakieś. Łania, ciele, ciele. To ostatnio co teraz wychodzi.
To jest to, co strzelałeś. To jest to, co, co została. To ostatnia, co została. Przed chwileczką wyszła nam nieduża chmara łań z cielakami. Strzelałem do ostatniej sztuki. Będzie za chwileczkę koniec pędzenia. Pójdziemy sprawdzić na miejsce, gdzie przechodziły. Jest godzina jedenasta trzydzieści. Rozładuję broń i idziemy sprawdzić zestrzał. Poszliśmy z Tomkiem szybko sprawdzić. Nie było widać żadnej kropli farby. Także decyzja jest, jedziemy na zakończenie. A po polowaniu zabieram psy, przyjeżdżam na spokojnie. Będziemy próbowali odnaleźć sztukę.
Koledzy, dziękuję bardzo za polowanie. Przede wszystkim za bezpieczne polowanie. Koledzy, na dzisiejszym polowaniu były oddane cztery strzały. Pozyskaliśmy trzy sztuki, dwie łanie jelenia, jednego dzika, takiego dużego. Jeden strzał tutaj musimy sprawdzić, jeszcze kolega tu Mariusz to sprawdzi. Koledzy, poprosiłbym o odgranie Śmierć jelenia. Jeszcze proszę zagrać dzik na rozkładzie. Dziękuję. Koledzy, poprosiłbym tu e, kolegi Tomasa, kolegi Mateusza, król polowania,
Mhm.
Arek, król polowania.
Król polowania, tak jest.
Gratuluję.
Gratuluję. Proszę.
Wicekról, gratulacje. Mariusz, zapraszam. To jest najfajniejszy medal zawsze.
Każdy cieszy.
Każdy, tak, każdy kolor cieszy, nie?
Każdy cieszy, tak, tak, tak.
Ale jak znajdę.
<laughs> Gratulacje. Jak Mariusz znajdziesz, to medal będziesz musiał oddać. Darz bór.
Zamienimy medal, nie?
Król pudlarzy. Dziękuję bardzo. Koledzy, no myślę, że to, myślę, że to wszystko. Koniec polowania. Koledzy, to jeszcze na posiłek i zapraszamy na, na posiłek. Jeszcze raz wszystkim dziękuję. Jeszcze darz bór, nie?
Ujęcia z nagonki są od Artura.
No, udało się nagrać na łąki, uciekły około trzydzieści czterdzieści sztuk jelenia. No, w, jeszcze były w miocie były je, jelenie byki, ale niestety nie zdążyłem na, y, załączyć kamery.
Polowanie zakończone. Teraz idziemy z psami na zestrzał i będziemy szukać łani.
Ale znalazł, nie w ciemnie bite.
I łania już jest w gnieździe bukowym. Byliśmy od niej raptem z piętnaście dwadzieścia metrów, ale tak jak powiedziałem, nie chciałem za bardzo robić hałasu. Wolałem jechać po psy. Także zostałem w ten sposób królem pudlarzy. Łania przeszła dwieście metrów, nie było w ogóle widać farby. Lekko spóźniona komora. Nie zdążyliśmy się za bardzo rozpędzić i Ares zaczął oszekiwać. Myśmy z Abrą doszli. Także medal chyba będę musiał chłopakom zwrócić. Cieszę się, że się udało. Trzymajcie się, darz bór.